Hello guys! Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym takim fully odcinku makijażowym. Także chłopaki, możecie wyjść albo i zostać, ale it's girls time. Dzisiaj zdradzę Wam moje sekrety, jak się maluję. I jak e, z tego przechodzę do hot, sexy chick. E, nie będzie to makijaż codzienny, bo no bo na co dzień się tak nie maluję. Zrobimy taki makijaż wychodny, jak gdzieś wychodzę na imprezę czy co, gdzieś ten. Jak chcę ogólnie wyglądać bardziej hot i sexy niż tak cute, to tak się dzisiaj pomalujemy. Pokażę Wam dokładnie, czego używam i, i będzie fajnie. Także złapcie sobie coś do picia, do jedzenia. Dajcie suba, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco. E, I lecimy. A, i, i czy zauważyliście, że mam nowe oświetlenie? Mam lampę. Także teraz, mm, who knows, może teraz częściej będę nagrywać jakieś make-up tutorials, em, ale na razie zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy czego i nawet nie, nie mam planu za bardzo. Ja też, ja też nie mam jakiejś mega, nie wiadomo jakiej kolekcji kosmetyków, em, ale przez ostatni czas trochę mi się powiększyła ta kolekcja. Także zanim jeszcze makijaż, to czego ostatnio się nauczyłam, że podstawą do dobrego makijażu i to, jak będzie wyglądał na twarzy, jest pielęgnacja i jest to, co zrobicie przed tym. Czy ja nie używam żadnych takich baz typowo pod makijaż, ja po prostu stawiam na pielęgnację. Można robić to i to, ale ważne, żeby to robić, bo dobre nawilżenie równa się super wyglądający po prostu makijaż na twarzy i to ostatnio się, ostatnio się o tym przekonałam. Jak po prostu, no widzicie, ja się teraz tak świecę, bo po prostu mam dużo, dużo kremu mam. Znaczy dużo, no mam dobrze teraz nawilżoną twarz, więc ten makijaż będzie wyglądał tak y, świeżo i fajnie, także pamiętajcie o tym. Zaczynam zawsze od brwi. Kiedyś e, robiłam sobie hennę, teraz już w sumie dawno nie robiłam, ale kiedyś sobie robiłam hennę i po prostu nakładałam sobie bar- bezbarwny jakiś e, żel do brwi. Czy to ten Got to Be, e, czy jakiś inny. Zazwyczaj to w sumie był e, żel do włosów, taki mocny, dodawałam na brwi. A teraz jako iż już nie robię tej henny, to używam sobie żelu do brwi z Got to Be, tylko brązowego. I jest to super. Znaczy nie daje to jakiegoś mega, mega efektu, że te drzwi, że, drzwi? Że te brwi są mega takie pomalowane, tylko trochę je to, trochę nadaje im kolor. Ja też ostatnio zauważyłam, głównie jak oglądałam jakieś moje stare zdjęcia z galerii, moja twarz wygląda strasznie brzydko i strasznie tak brudno, jak mam mega mocno pomalowane brwi, jak one są takie, takie mocne po prostu. I o wiele lepiej już się przekonałam, wyglądam albo w ogóle bez pomalowanych brwi, albo trochę z, albo z henną, albo właśnie z tym, z tym żelem. Czy coś się zmieniło? No dobra, trochę są ciemniejsze, ale tak jak mówię, brwi to jest szczerze i rzecz, na którą najmniej zwracam uwagę. Dobra, przechodzimy do twarzy. Ogólnie tak, jak chcę mieć większe krycie, e, to używam tego podkładu z Maybelline. E, Mam numer szesnaście, idę to bardziej w taki różowy. Jest mega lekki, ale kryje i w ogóle Super jest. Ale niedawno też kupiłam tą bazę. W sensie to jest taka baza serum, esencja, taka z tintem z Bourjois i ona jest też super, tylko że ona no, nie kryje w ogóle. Daje trochę tint, ale bardziej tak jak gdzieś bez makijażu wychodzę, bez makijażu, to sobie ją nakładam. Jest też spoko, ale jeśli chodzi o makijaż, to to jest jedyne, czego używam cały czas. Dobrze, a więc podstawę naszego makijażu mamy dane. Lecimy dalej z korektorem. Korektor z Eveline. Jak widać, już mam go strasznie na wykończeniu, ale jestem mega lojalna. Ja cały czas używam tego z Eveliny i jest po prostu super. Ja mam numer zero pięć. Ogólnie tak, nakładam go sobie głównie pod oczy i staram się tak bardziej sobie podnieść twarz. I w ogóle wszystko, co nakładam, to tak staram się bardziej, żeby to było, żeby tak szło do góry. Kiedyś dawałam sobie na brodę i nos, teraz nie widzę potrzeby. Daję sobie oczywiście na trądzik. Ogólnie trochę zjebałam, <laughs> bo teraz sobie przypomniałam, że ja będę robić taki ciemny dość makijaż oka. Taki wiecie, black, smoky eye, femme fatale, dark feminine energy makijaż. I ja zazwyczaj jak tak robię, to najpierw robię oko i później robię twarz, żeby mi się nic nie posypało i nic nie po prostu nie zniszczył, żeby mi się makijaż twarzy nie zniszczył. Ale zapomniałam o tym, także my będziemy sobie musieli poradzić tak. Dobra, korektor zrobiony. Słuchajcie, teraz moja ulubiona część makijażu. U, serio, kocham. Bronzer, kocham. Ogólnie tak, odkąd pamiętam, że zaczęłam się malować, używałam jednego produktu. Nie, na, na, na jakieś takie pierwsze moje początki z makijażem to używałam bronzera w tej paletki, używałam do konturowania z Golden Rose. Później przerzuciłam się na stick z Golden Rose. On jest w ogóle już mega na wykończeniu, to opakowanie mam chyba prawie od dwóch lat. Jest to numer zero cztery i cały czas go używałam. On po prostu jest cudowny. No dosłownie już mega resztówka, muszę go zużyć. E, ale ostatnio przerzuciłam się i totalnie zakochałam w tych bronzerach z A A. Są po prostu cudowne, mega łatwo się je aplikuje i mega cudownie wyglądają, tak jak takie masełko po prostu. I ostatnio sobie właśnie dokupiłam drugi kolor. No i tak, ja bronzer sobie daję tutaj pod żuchwę, robię kilka kropek. Ogólnie te bronzery rozprowadzam takim e, ściętym pędzelkiem. O, kocham. Druga rzecz to jest nos. Ja ogólnie nie umiem konturować nosa. I trochę robię to tak na wyjebaniu, że tak powiem. Robię takie coś i ja po prostu blenduję to pędzlem. I wychodzi zawsze, że mam cały po prostu brązowy nos i nie wygląda on ani trochę wykonturowany. Trust the process, okej? No, czy wy widzicie, jak on super wygląda? Jakby ja nawet, ja nawet się nie męczę z tym pędzlem. Po prostu on, on jakby, on jakby sam do mnie lgnął, ten bronzer.
Daję sobie tak trochę na czoło. W sumie to za bardzo nie widać u mnie, ale daję to tak. Nie wiem, daję to tak po prostu dla, dla zasady ja to robię. Dobra, i dam sobie jeszcze trochę tej zero jeden, która już mi się kończy. Um, nie wiem, trochę, trochę tutaj nad tą li- główną linią mojego konturowania. Nie wiem. I love it. Dobra, może trochę. Jestem trochę uzależniona od bronzera, ok? Dam sobie ciutkę, ciutkę więcej. Róż z Eweliny. Widać też, jak bardzo jestem wierna. W ogóle wszystkie napisy się zdarły. Jedyne, co zostało, to to, że jest to numer dwa. No jest to ten róż w płynie. One są mega, mega super są. No i chyba też tego dzisiaj użyjemy, no bo ja używam go najczęściej. Dobra, we are done here. I jakby tak zawsze się maluję. To jest legit, co robię. I to jest moja baza. Później dopiero wszystko zależy od oczu. I dzisiaj, dzisiaj chcemy sobie, chcemy się zrobić dzisiaj taką femme fatale, nie? Chcemy dzisiaj, chcemy, chcemy. Mam taką paletkę z Revolution, której, która to jest moja jedyna taka ulubiona. E, są tu kolory wszystkie, które zazwyczaj używam do takiego dark, smoky makijaż. E, damy se, nie wiem po co, ale damy se. Dobra, e, zacznę, zacznę od czarnej kredki może. Jedyne, co się nauczyłam w tym makijażu, żeby wyglądał dobrze, musi zacząć się źle. Nie, on nie może być taki ładny. Wiecie, co chodzi? On musi, musi być piękny w swojej brzydocie. Co robimy teraz? Biorę pędzel, czy ten, wezmę sobie ten. I po prostu rozcieram to, co mam na górną powiekę i zrobimy z tego taki jakby cień. Potem, potem dołożymy normalnego cienia, ale najpierw musimy zrobić tak. Dobra, teraz ogólnie jeszcze raz sobie daję na górną linię kredkę, ale już nie będę jej rozcierać, tylko zostawimy sobie takie mocniejsze, taki mocniejszy akcent. I od razu z tego staram się zrobić tą kreskę i wyciągnąć to oko do góry. Dobra, i teraz jeszcze co robię, to czarna kredka w kąciki i e, wyczyścić to, co mam na dolnej powiece, patyczkiem do uszu. Od razu to wygląda lepiej. Kiedyś właśnie jak robiłam taki makijaż, to właśnie wyglądałam brzydko przez to, że nie robiłam tego, nie czyściłam i to i, i zastanawiałam się, dlaczego, dlaczego nie mam tego tak fajnie obrysowanego. Trzeba wyczyścić to, co wygląda źle. E, dobra, wygląda to, wygląda to fajnie. I jeszcze dodamy sobie ciemnego cienia tutaj na te powieki.
Who is this bitch? Jezu, wygląda jak Black Swan trochę. Mm, nie podoba mi się to, musimy to naprawić. Trochę za bardzo jestem taka ściśnięta. Dobra. Jest okej, jest okej. Eee, trochę za bardzo wyszły mi czarne te powieki. Ale może być, może być, co? Ważna lekcja, której się nauczyłam w życiu, to to, jeśli coś jest dobre, to nie, nie, prze, nie przedobrzyć. Okej? Jeśli ja zacznę coś, coś tu majstrować, to zepsuję się to na zawsze. Także lepiej zostawić tak i będzie dobrze. Dołożę sobie trochę czarnej kredki, myślę, że tak zostawimy. Dobra, oczy mamy zrobione, oczów już nie tykam, bo zepsuję. E, dalej, co ja robię dalej? E, rzęsy, słuchajcie, rzęsy. Trzy moje główne ulubieńce to Wonderlux Volume z Rimmela. Jest to kolor brązowy, ale totalnie nie widać, że to jest kolor brązowy. Drugi ulubieniec to jest czarny Sky High. Kocham, tylko że on bardziej, on bardziej tak, tak wydłuża, ale tak bardziej rozdziela te rzęsy. No nie wiem, ma taki inny efekt, też jest spoko. Ale moja ostatnia perła, którą cały czas używam i jest to chyba połączenie tego Sky High'a i tego z Rimmela, Paradise Big Deal z L'Oreala. To jest połączenie Sky High'a i tego z Rimmela. Kocham. Także użyjemy sobie go dzisiaj. Boże, kocham ten makijaż. Czy wy... Jakby, girl, weź se opindol całe oko czarną kredką i nagle wyglądasz najbardziej hot na świecie. Dobra, ciśniemy ku końcowi. Został nam puder i rozświetlacz, tak? Okej. Puder jeden jeden, jakiego używam, Stay Matte z Rimmela numer zero trzy. Kiedyś miałam zero jeden, ale jest trochę za jasny. Ta zero trzy w sumie też jest trochę taka, jakaś taka jasna, ale okej. Moi mili, rozświetlacz. Rozświetlacze mam e, dwa. Mam sprasowany z Revolution i mam w płynie z Golden Rose. Zazwyczaj używam albo jednego, albo drugiego, ale dzisiaj użyjemy sobie dwóch. A co? Jeszcze usta, Boże, zapomniałam. Ogólnie zazwyczaj nie maluję na czerwono, ale mam ochotę dzisiaj na czerwone usta. I don't know why, ale chcę zrobić czerwone usta. Mam czerwoną szminkę kolor sto cztery z Miss Sporty i znalazłam konturówkę. Mini konturówkę z kalendarza adwentowego z Sense. Jedyna konturówka czerwona, jaką mam. Także ogólnie tej kredki używam pierwszy raz w życiu.
Nie wiem czemu, ja mam problem z konturowaniem ust. Mam wrażenie, że jak konturuję górną wargę, to moje usta wyglądają dziwnie. I tak, i takie, nie wiem, takie za duże i nie wiem, mam z tym problem ogólnie trochę, ale dobra. Nie wiem, do czerwonych ust też mam trochę problem i jakąś awersję dziwną. Totalnie nie siedzą mi te czerwone usta. Mm-mm, to nie, to nie jest ten vibe. Poczekajcie. Wyglądam jak tapeciara. Ale te usta? Much better. Od razu, od razu lepiej. Czyli ewidentnie czerwone usta nie pasują do tego makijażu. Albo po prostu mi nie pasują czerwone usta. But this is the final look. Femme fatale Queen Man Eater Makeup. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. E, Widzimy się w kolejnym odcinku, I guess. Pa!